A dlaczego on ma ten smak? Nazywam się Janek Tondera, jestem tatą piątki dzieci i na kanale Tata Jedzie poruszam tematy, które dotyczą wychowania dzieci. Jogurty. Kiedyś kupowałem różne smaki, no żeby dzieci mogły sobie wybrać. Teraz kupuję jeden, wiśniowy. A dlaczego? Ponieważ te sytuacje przeważnie nie kończyły się radościami, które chciałem sprawić dzieciom akurat kupując jogurty, bo nie kupujemy ich na co dzień, ale kończyło się tym, że przeważnie ten smak jeden, który ktoś pierwszy wziął, nagle chcieli wszyscy. I z momentu radości robił się problem. I ten jogurt to tylko taka symbolika. Ale bardzo często jest tak, że te nasze działania, które chcemy bardzo naszym dzieciom dogodzić, później kończą się różnie. Dlatego bardzo jestem czujny i bardzo czuwam nad tym, że jeśli kupuję coś moim dzieciom, chcę im sprawić niespodziankę i nawet jest jakaś tam różnica wieku wśród naszych dzieci, to przeważnie kupuję wszystko jednakowe. I nie dlatego, że mi się nie chce, ale właśnie dlatego, że chcę, żeby ta radość była do końca. A momenty takie, które się uczy nasze dzieci, że no nie zawsze tak jest, że wszyscy mają porówno, czy tak samo, jest dużo, dużo więcej i wtedy rzeczywiście musimy parę słów powiedzieć. Ale w momentach, kiedy chcę sprawić radość, to kupuję w większości to samo. Staram się nawet wielkościowo dopasować dany produkt, który właśnie kupuję, ponieważ wiem, że zawsze coś tam ktoś dopatrzy, że tego jest mniej, a tego jest więcej. Nie. To jest moment radości i nie chcę tu żadnych przepychanek, nie chcę żadnych niesnasek, chcę, żeby była chwila radości, czyli chwilo trwaj, bo nie jest ich dużo. Pozdrawiam, dobrego dnia.